Śnił mi się młyn, syneczku, wodny, w upalny dzień. Śnił mi się. Od lat wielu chciałam mieć taki sen. Znajomy dom nad rzeką, drewniane okna, drzwi, ławka, piesek strugany i koń, co jeszcze rży. Rynek z kamiennym brukiem, dętą orkiestrą i nami śpiącymi po obiedzie pod drewnianymi oknami. Wszystko mi się przyśniło. Teraz niech tobie się śni. Obrazek zapomniany. Rzeka. Dom. Młyn.